Witajcie, tu ja, Żaneta. W dzisiejszym odcinku nagrywam haul zakupowy z Shein. Tutaj mi przyszła taka duża paczka. E, niestety jest otwarta, ponieważ możliwe, że moja mama ją otworzyła. Jeśli będziecie coś kupować na Shein albo coś Wam się spodoba, co ja dzisiaj pokażę, to tutaj macie kod rabatowy piętnaście procent, polecam. Od razu przechodzimy do pierwszej rzeczy i to są takie róże, bo właśnie ja sobie chciałam je przykleić na ścianę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A jak nie będzie mi się to w sumie podobało, to sobie włożę do jakiejś doniczki czy coś takiego. Dobra, tutaj jest zawiązane takimi gumeczkami. Trochę śmierdzą, chociaż jest tutaj dwanaście róż, tak żebym mogła tam przykleić i tutaj. Ale one właśnie są trochę za długie, więc będę musiała je trochę przyciąć. Sorry, że mam taki głos niski, ale mnie bardzo gardło boli. I właśnie chciałam biały kolor, bo w sumie najbardziej tutaj pasuje do mojego pokoju. Od razu Wam pokażę ten kocyk, bo jest bardzo ładny w takiej misie. On jest taki mięciutki i tutaj mamy tak ładnie to zapakowane. Tutaj mamy taką kokardkę, więc to odwiążemy i zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Dobra, ten kocyk, czekajcie, wstanę i wam pokażę. O kurde, jaki duży. Wygląda tak. No powiem wam, że jest bardzo ładny i bardzo milutki. Z drugiej strony jest cały biały, a tutaj jest e, właśnie taki. Więc fajne jest to, że z jednej strony jest biały, bo na przykład, nie wiem, jak będzie mi się podobać tak, to będzie cały biały, a jak będzie mi się podobać w misie, to będzie w misie, tak? Tutaj macie cenę i zdjęcie tego kocyka. Dobra, teraz tutaj następna rzecz. Dobra, to jest taka biała sukienka, bo ja właśnie mm, nie miałam żadnej białej, ładnej sukienki, bo mam taką jedną białą, ale ona tak prześwituje, więc zobaczymy, czy ta będzie prześwitywać. I wygląda ona tak. Za chwilę ją przymierzę, więc będziecie mogli dokładniej zobaczyć. Jest to rozmiar X S i ja to teraz przymierzę. E, dobra, zmieniam miejsce nagrywania, bo tam chyba nie będzie za bardzo widać. I ta sukienka wygląda tak. Szczerze nie spodziewałam się, że ona będzie się aż tak ładnie tutaj prezentować i jeszcze do tego w ogóle nie prześwituje. Tutaj jest następna rzecz. Więc tutaj mamy taki czarny top i do tego jest taka spódniczka. To jest rozmiar X S. Za chwilę zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Wygląda ona tak. Jest bardzo ładna tutaj. I oczywiście ten komplet wygląda identycznie jak na zdjęciu. Teraz tutaj mamy następną rzecz, białą. Zapomniałam o tym. To jest taka góra, taka.
Z takim dołem, z takimi dzwonogetrami. Jest to rozmiar X S, także idę to przymierzyć. Dobra, ta bluzka wygląda tak, prawie w ogóle nie prześwituje, więc to jest duży plus. E, tył ma taki sam i za chwilę Wam pokażę spodnie. Wyglądają e, tak, szczerze nie lubię chodzić w takich spodniach, bo one nie pasują za bardzo do mojej figury, bo ja mam taką figurę prostokątną. W getrach będę raczej chodziła y, po domu, ale w tej bluzce y, na pewno będę wychodziła, bo jest bardzo ładna. Podoba mi się. Daję tutaj dziesięć na dziesięć, bo naprawdę jest bardzo ładne. Tutaj mamy takie coś i to jest dywan. Za chwilę Wam to pokażę, jeszcze się dwie rzeczy zostały. Dobra, tutaj mamy dywan i ktoś go chyba już tutaj widzę, że otwierał, ale ja tego nie widziałam. Ja właśnie w swoim pokoju w ogóle nie mam dywanu. O, wygląda on tak, jest taki duży mega. Myślałam, że będzie mniejszy, taki mięciutki, ale ciekawe, czy on po czasie się będzie robił taki, wiecie, taki zmechacony. To zobaczymy. Ale na pierwszy rzut oka jest naprawdę bardzo fajny. Polecam, jeśli Wam się podobają takie, y, takie dywany. Dobra, tutaj mamy przedostatnią rzecz. Y, wygląda ona tak. Mam już taką bluzkę z Shein, ale ona kosztowała chyba dwadzieścia złotych i mi się ona za bardzo nie podoba. Pokażę Wam ją w sumie. Mam taką bluzkę i no tutaj jednak jest różnica, co nie? Ta jest za czterdzieści złotych chyba, a ta za dwadzieścia. I ta jest na pewno bielsza, ma taki bardziej wyrazisty kolor. I ją przymierzam. Jeszcze Wam powiem rozmiar. Jest to rozmiar M. Co? Powiem Wam ludzie, że ja nie brałam M-ki, nie wiem o co tutaj chodzi, ale może M K będzie lepsza, nie wiem, zobaczymy. Dobra, przed chwilą sprawdziłam i się okazało, że wpisałam y, zły rozmiar, ale teraz jak patrzę na tą bluzkę, to M K nie jest taka zła, jak myślałam, bo w sumie pod tą bluzką bym mogła mieć jakiś top i mieć taką, wiecie, narzutkę. To też bardzo ładnie wygląda i w ogóle jak ta bluzka jest M, to też w sumie nie wygląda tak źle. Tutaj na ręce ma takie tutaj wycięcia na kciuki. Bluzka ma taki bardzo ładny biały kolor, bo to nie jest taki żółty, tylko on jest bardzo biały. Zobaczcie do tych spodni. One są takie żółte, zobaczcie jaki to ma kolor. Zobaczę, jakby to wyglądało z kurtką.
No, powiem Wam, że bardzo ładnie to wygląda z kurtką, bo te rękawy tak fajnie tutaj wystawają. I tutaj jest taki golfik, więc powiem Wam, że wow. Dobra, teraz niestety ostatnia tutaj rzecz i są to jeansy. Ja mam właśnie w szafie identyczne spodnie, tylko one mają tutaj to y, takie żółte te przetarcia i y, są większe o wiele, a te widzę, że są mniejsze i są bardzo długie, więc tutaj jest na plus. I jest to rozmiar S. Spodnie wyglądają tak i one są bardzo ładne. I tutaj mają, czekajcie, taką e, długość. Więc są idealnej tutaj długości, tutaj są w miarę obcisłe, bo tamte są na przykład bardzo tutaj szerokie. Z tyłu mają też takie znaczki. I są naprawdę super, polecam. Kosztują chyba sto czterdzieści złotych, więc to jest w sumie tanio jak za takie spodnie. Te spodnie mają super jakość, w ogóle nie są jakieś takie dziwne, tylko właśnie są zarąbiste. Dobra, to już koniec odcinka. Jeśli Wam się podobał, możecie dać łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać w opisie paczka. Zobaczymy, kto ogląda moje filmy do końca. Ja się z Wami żegnam, pa pa.